Cześć wszystkim, z tej strony Shivan i zapraszam na kolejny poradnik World of Tanks. Tym razem su-101. Nie 100M1, tylko su-101, czyli ósmy tier radziecki. Jest to drzewko prowadzące do obiekta 263, tego kartonowego, twardego jak diabli czołgu, niszczyciela czołgów nawet. Jako że skończyłem obiekta 704 i stwierdziłem, że nie będę kupował 268, to żeby załoga nie siedziała w koszarach smutna, kupiłem sobie sukę 101. No i co na ten temat tego czołgu mogę powiedzieć? Mam już trochę expa na nim, trochę na nim przejechałem, emki już na nim wbiłem. Kilka, ze dwie, trzy, osiem, nie wiem. I jest to, no, może nie, niekoniecznie czołg dla mnie, jest bardzo, bardzo dobry, bardzo pasuje do mojego stylu gry, więc takiej partyzanckiej zabawy. Chociaż jest bardzo tedekowa mimo wszystko. O, kamo mi się skończyło. Jest, że tak powiem, bardziej kamperska niż by mi się wcześniej wydawało. Myślałem, że z racji tego, że jest bardzo mobilna, ma naprawdę dobrą prędkość i bardzo dobre tempo obracania się. Ma dobry DPM, co 5,5 sekundy strzelamy po 320, mają 219 peny. Myślałem, że te wszystkie walory, ta szybkostrzelność i ogólna prędkość, mobilność, zwrotność pozwolą na to, żeby być dobrym takim czołgiem nawet do flankowania, zajeżdżania, kombinowania takiej walki raczej w zwarciu niż do kampy, gdyż ja nie znoszę, kampa jest dla mnie męcząca i nudna i w ogóle bezużyteczna w większości przypadków, chociaż absolutnie kamperzy są ok. Kamperzy w niszczycielach są ok. Dopóki nie staje 4 ISy 7, czy w ogóle jakieś niecelne czołgi na kampie, to ja do kampy nic nie mam. Dopóki strzelają, pomagają, to ja do kampy nic nie mam. Do bezużytecznych kamp i do debili, którzy kampią w czołgach, które nie powinny normalnie służyć do kampy, mam przeciwko wszystko. To debile, idioci i skończone matoły. Ale mówię, jeżeli kampa pomaga, jest ok. W przypadku su-101 kampa jest, że tak powiem, często potrzebna, ponieważ obecnie jest dużo map, na których jest ciężko kampi.
Natomiast, no niestety, ale trzeba sobie szukać nowych kamperskich pozycji. Dobra, a może o wykorzystaniu już dalej tego czołgu będę mówił podczas bitwy. Trochę o statach. Przede wszystkim pragnę zauważyć, że ma dobry zasięg spota. 380 metrów z dobrą załogą i z lornetą można wyciągnąć do 500 metrów. 396 podczas jazdy. Myślę nawet, czy nie lepsza byłaby tutaj osłonięta optyka. Ale póki co po prostu nie marnuję kasiory. Osłonięta optyka zwiększyłaby to jakoś 430 metrów, mi się wydaje. 38, no 430-400 metrów. Więc byłoby już naprawdę bardzo fajnie. Natomiast czy to zależy od stylu gry, po prostu. Ja mało się tym kampię, więc dla mnie optyka byłaby lepsza, ale dla ludzi, którzy wolą postać i posnajpić, no to wiadomo, lorneta polowa jest bardzo ważna. Wentylacja może być zamieniona na stabilizator, o ile jest. Ulepszony system. Nie ma stabilizacji. No to nie. No to w takim razie wszelkie wątpliwości zostały rozwiane. Wenta, dosyłacz i lorneta bądź optyka, w zależności od stylu gry. Jeszcze raz powtarzam. Na dzień dobry mamy dwie armaty. Jest to sportóweczka 122 mm. Standardowa armata radziecka, którą widzimy na KW1, nie na KW1, na KW85, na ISie, no na wszystkich ruskich czołgach, czyli to 175 mm, 390 obrażeń. Jest niecelna i długo skupia, więc nie warto. Pym, do widzenia. Więc na dzień dobry jeździmy z setką, która jest najlepszą armatą na Su-100 M1, 175 peny, 250 obrażeń i 235 peny na goldzie, co jest bardzo ważne, gdyż tamta armata ma 217 na goldzie. I mimo tego, że ma 390 obrażeń, to ta wystrzela wystarczająco szybko, ma dużo lepszą celność, żeby bardzo, bardzo łatwo zrobić nią lepszy DPM niż sportóweczką. A jak już się doczłapiemy do najlepszej armaty, to mamy niesamowicie duży przeskok, ponieważ ze 170 peny robi się 219 i z 250 obrażeń robi się 320. Jeżeli nam na coś tam peny brakuje, to 330 peny na hicie załatwia sprawę. Po prostu załatwia sprawę. 8,96 strzała na minutę to jest strzał co 5,53 sekundy, to jest maksymalna załoga. Mogę jeszcze założyć ulepszone racje bojowe, ale ja tego nie używam. Czas celowania 2,1 sekundy. Jest to bardzo szybko. Celność 0,35. Bardzo dobra.
Co tu jeszcze? Bardzo ważny jest kamuflaż na załodze, ponieważ te czołgi są bardzo, bardzo niewidzialne. Naprawa jest również ok. Ta załoga widziała już wiele niszczycieli, więc jest niedopasowana do tego czołgu. Ale zasada się nie zmienia. Hamowanie sprzęgłem, strzał z biodra. I gdyby ta załoga była dedykowana właśnie na SU, to na jeszcze jednym załogancie zamiast naprawy miałbym kamuflaż i tylko na jednym właśnie szkoloną naprawę. Ale mówię, załoga nie jest dedykowana pod to SU, była robiona ogólnie pod te deki, więc no cóż, priorytety były troszeczkę inne, idąc linią obiekta 268 niż tutaj 263. Ale to jest, mówię, kwestia jednego załoganta z kamuflażem, a nie naprawą. Dalej, jak może wypada na tle innych niszczycieli? Może zobaczymy w badaniach, gdyż tutaj będą wszystkie niszczyciele dostępne do pokazania. ISU dużo, tak, w porównaniu do SU, SU jest dużo bardziej mobilne i ma chyba lepszy DPM. 326, 40, tak, lepszy DPM o jakieś 200. Gdyż podczas jednego strzału zdążymy wydać prawie że 3 SU 101, z tym, że no raz za 750 jest lepiej niż 3 razy po 320. Ogromna ilość peny i tak dalej, i tak dalej. Co do Amerykańców, przynajmniej jeździ. Gorsza armata, dużo lepsza mobilność i kamuflaż. Japonia nie ma. No tutaj to wiadomo. Lepsze wszystko oprócz pancerza, chociaż pancerz na T15. Niemcy. Dużo gorsza armata niż na niemieckich, ale dużo lepsze kamo i mobilność. Francuz to dla mnie był tragedia. Po prostu. Kiepska armata, kiepski pancerz, wszystko to było złe. Nie znosiłem AMX 48. Więc dużo nie powiedziałem, ale mówię, na tle tych innych czołgów wypada mi się wydaje bardzo dobrze, mimo braku depresji. Dobra, jadę jakąś bitwę, bo namieszałem troszeczkę w garażu. O czym to ja miałem powiedzieć? O wykorzystaniu tego czołgu. Kampa, mówię, nie lubię kampić. Nie znam miejsc do kampy i dla mnie kampa jest po prostu zła. Dlatego też jeżdżę wszystkim naprzód, mimo tego, że zwykle nie powinienem. Tutaj na tej mapie, jeszcze z tej strony, nie wiem kompletnie dokąd jechać, gdzie tu się skitrać i dlaczego. Tutaj wszyscy kampią na górkach na D1, D2, E2, tutaj, tu, tu, tu. Z tej strony. Wydaje mi się, że to jest bzdura, ponieważ stamtąd nic nie widzę, dlatego, nie wiem, spróbuję może pojechać na prawo.
Lewo? W ogóle to bardzo fajny matchmaker, fajne siódemki. No dobra. Nie, zrobię głupotę i wbiję się w małe chałupki, jak to na mnie przystało. Może coś się tam udało grać. Czołg jest bardzo słabo opancerzony. Buda łyka, nadbudówka trochę czasem dingnie. Tutaj ta część, ale nie liczyłbym na to. Jarzmo armaty trochę czasem dingnie, ale nie jest to obiekt 704, który jarzmem łapie, nie wiem jak pancerz to nawet. Więc nie można na to liczyć absolutnie. Czasem mówię, czasem coś dingnie, ale nie można na to liczyć. Problemem jest też widok z trybu snajperskiego, ponieważ często możecie zauważycie podczas strzelania, widać nas więcej niż nam się wydaje, że nas widać. Przynajmniej ja mam takie spostrzeżenia, że myślę, że su jest schowane, ale jednak su widać. Nawet strzelając tak, no nie wiem, ktoś będzie stał za rogiem. Problem, <laughs> inaczej, po prostu problem jest taki, że wieża jest z tyłu, znaczy wieża, no, armata jest ustawiona z tyłu i to się źle kończy, jeśli chodzi o sterowanie. Bo po pierwsze, jeżeli chcemy strzelić teraz za budynek, musimy się wywalić calutcy i trwa to długo. I mimo, że wydawałoby się, że nie ma różnicy, czy mamy wieżę z przodu, czy armatę z przodu, czy z tyłu, gdy chcemy strzelać za budynku niszczycielem, któremu się armata nie obraca, to ta różnica jest, mimo wszystko. Co za cheaterstwo. Ktoś mnie... O, właśnie. A spatujemy również tyłem. No, czyli wieżą, no, nadbudówką. Nadbudówka jest z tyłu, więc ciężko jest cokolwiek spotnąć. Gdzie ten KW4 nie chce wyjechać? No chodź. Tak już pierniczę farmazony, mam nadzieję, że w końcu coś przyjedzie, żebym mógł się wziąć za robotę zamiast gadać was zanudzać. Proszę. 270. No. Losowanie dymiarzu nigdy nie było moją mocną stroną. To mnie Super Pershing świecił. Ale Super Pershinga też nie odbijemy, w ogóle nic nie odbijemy. Szóstki możemy poodbijać, jeśli koniecznie chcemy. Na DPM, na wymianę nie warto chodzić. Może. Sidescrape jest, że tak powiem, kiepski. Można próbować oczywiście, ale nie ma co liczyć. Mówię, chcemy troszkę wyjechać, ale do armaty jest naprawdę bardzo, bardzo daleko. O właśnie.
I tak to się kończy, przynajmniej w moim wykonaniu. A to wszystko przez to, że nie lubię kampić. Kampa jest zła, kampa jest dla kamperów. Ja się kamperem nie uważam, nie lubię, nie umiem kampić. Ja nie mam cierpliwości do tego, ja wolę jechać naprzód i wygrać. Dlatego wolę czołgi szturmowe. Dobra, trzeba go zabić. Nie ma się co patyczkować. On wie, że ja tu jestem. Siema. Znaczy to już podłość. Ale mi się coś przynajmniej przypomniało. Warto jest tym czołgiem taranować. Oczywiście wszystko ma swoje granice i nie taranujmy ciężkich czołgów, ale lekkie, średnie, nawet niektóre niszczyciele. Więc wszystko w zależności od tego, co chcemy taranować, to możemy próbować, bo z przodu będzie koło 100 pancerza, myślę. Nie pamiętam dokładnie nawet. Na pewno nie ma tragedii. Jakiejś bardzo, bardzo dużej tragedii. Więc można śmiało wyjeżdżać na lekkie czołgi, na średnie czołgi, nawet niektóre z taranem, zwłaszcza niższych tierów. No, oprócz niemieckich oczywiście, bo Niemcy wożą nawet na lekkich nawet na lekkich wożą dużo pancerza, ale warto próbować. Co go zabiło? Czas skupienia. Rozjazd celownika podczas ruchu jest bardzo duży. Znaczy podczas ruchu kadłubem. Dlatego dobrym pomysłem byłby stabilizator, ale no, a jako że go nie ma, to... A jako że stabilizacji nie ma, a ulepszony system naprowadzania jest tego nie warty, bo on nie poprawi niewiele z dwóch sekund, co idą na 1,8, to jest bardzo mała różnica. Dlatego też nie warto. Celność tego czołgu. Ała. A miałem... O! Miałem piękny celownik. Do 800. Co te 5 sekund, kolejne 300. Czy prota też zastrzelimy? Nie, nie wysnajpimy tak prota. Wadą tego czołgu, o której zapomniałem wspomnieć, jest jego ilość amunicji. Wozi on bardzo mało pocisków i dlatego nie polecam dużej ilości burzaków. W ogóle nie polecam burzaków na tym więcej niż 3, jako że sam tyle wożę i czasami na RHM-y, na całą linię WT można śmiało przełączać na burzaczki, jako że zajmuje to raptem 5,5 sekundy, a zawsze te 100-200 więcej możemy strzelić.
Na swoim tierze ten czołg ma problemy z przebijaniem KW4 na sidescrapie. Ale to każdy czołg będzie miał problem z przebiciem KW4 na sidescrapie. Ale może inaczej, w przód. T28 powinien wejść w przód, chociaż zależy, gdzie co pocelujemy. Żółta kropka, no właśnie. Taki trochę ryzyk fizyk. Prota w przód jest ciężko przebić, z racji tego, że to prot. T28 też, to żeby to weszło, to nie było do końca legalne. Na 317 metrów szukać weak spotów. T28, 28 prot. Jak Pantera w górę, będzie problem z przebiciem. Z KW4 w przód będzie problem z przebiciem. Znaczy w przód. Skontowany przód będzie problem z przebiciem. No i nie wiem. To chyba tyle. Tigera się przebije. A jeśli chodzi o mobilność... Ach, szkoda. Myślałem, że go zgarnę tym burzakiem. Dobra, to tyle. Jeszcze jeden! No to taran. Za 10. To aż to podły wargaming. Nie żebym go nie mógł zgarnąć normalnym strzałem. Ale po co? W prota wchodzą burzaki. No ale nie tym razem. Po prostu. Duży kaliber, wsparcie, 3673 obrażenia. Druga klasa. Na MK jest bardzo ciężko na tym czołgu. Znaczy bardzo ciężko. Ciężko jest na tym czołgu o MK. Zwłaszcza nie mając fragów. 22 strzały, 17 trafień, 14 przebić. No z przebiciem nie ma zbyt dużych problemów. Nie wiem, czego nie przebiłem. Nie zwróćcie uwagi nawet. Nie wiem, tych burzaków może. No tak czy siak, no 22 strzały, 17 trafień. Część była nawet dobrze, tak na sporą odległość snajpiona, więc. A, te 28 nie przebiłem. Więc nie ma się co dziwić, że kilka strzałów nie trafiło, poza tym strzelanie tak na pałę nawet. W te 28 czy w tą fałeczkę. Wiadomo. Kampa kampą. Ale ta bitwa przynajmniej trochę pokazała, że można się wpakować na przód i można się nim pobawić, czemu nie, ale trzeba uważać na to, że jeżeli ktoś skupi na nas swoją uwagę, to jesteśmy w ciemnej dupie, ponieważ ten czołg ma duży problem z ucieknięciem z miejsca, w którym ma wpierdziel, ponieważ Ponieważ jeżeli uciekamy niszczycielami, jakimikolwiek niszczycielami, którzy nie mają obrotowej wieży, to 90% osób wie, że wieża nam się nie odwróci i że nie oddamy mu strzała, nawet jadąc. To naprawdę bardzo działa na psychikę, bo jeżeli ktoś czuje się bezpieczny, to wyjeżdża i robi głupoty. A jeżeli mamy cokolwiek, co odwróci wieżę, nie wiem, nawet Hellcat, który jest mega miękki z każdej strony, ale i tak ma obróconą wieżę na ciebie, to nie wyjedziesz, bo nie wiesz, czy on trafi, czy nie trafi. No, nie daj Boże trafi i nas zabije. No a takie coś, to ludzie się nie pierniczą wtedy. Jeżeli widzą, że ktoś ucieka, tym bardziej jeżeli ktoś szybko ucieka, a su 101 ucieka szybko, to wyjeżdżają i próbują go zgarnąć. I to jest problem, bo nieraz już się na tym próbowałem złapać, dlatego niestety, ale trzeba według mnie walczyć tym czołgiem do samego końca. Dobra, snajpa wyszła, wyjazd naprzód wyszedł. To chyba tyle, co mogę wam o nim powiedzieć. Jest bardzo, bardzo dobrym niszczycielem 8 tieru. Nie zostawię go sobie, ponieważ jest bardzo niekomfortowy w grze. Po prostu. W tej bitwie nie było trzeba szukać depresji. Jeżeli okazuje się, że musimy wyjechać z górki, to musimy wyjechać całym czołgiem, ponieważ depresja jest niczym chińska, nie wiem, minus 2, minus 3 stopnie, więc tragedia. Ale to jest koszt tego niesamowicie dobrego DPM-u, które ten czołg pozwala wykonać, który pozwala nam wykorzystać. 320 co 5,5 sekundy to właśnie cena naszej komfortowej jazdy. To samo jest nawet na obiekta 416, 432, na 430. Niestety, coś za coś. To tyle. SU jest bardzo, bardzo strong. Mam nadzieję, że spróbujecie go. Czy jest lepsze od ISU i obiekta i czy ta linia jest lepsza od linii do obiekta 268? Co kto lubi. Mi się po prostu ta podoba bardziej. Chociaż strzeli za 750 to już przyjemność. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na polu walki.